Bonjour, bonjour, z tej strony Magda
i Alicja i zapraszamy Was na nasz podcast na temat życia we Francji.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie zmiany zachodzą w nowym 2024 roku we Francji.
Zapraszamy. Magda, jakie zmiany zachodzą w 2024 roku? Jest ich trochę, myślę, nawet bardzo dużo i ostatnio jest wrzawa medialna, bo jest tak dużo zmian, że już trudno się we wszystkich połapać i po prostu nadążyć.
Oj, trochę ich jest. Wszędzie je widać, po prostu wyskakują do mnie po prostu jak to zdjęcie ibiża z lodówki.
Tak. Tak, z każdej strony.
Dokładnie, po prostu wszędzie w social media, w TikTokach, Instagramach, po prostu wszyscy o tym mówią w telewizji i tak dalej, o tym, co się zmieni, dlatego że no, jest bardzo, bardzo dużo tych zmian. I myślę, że możemy zacząć od takich zmian typowo dotyczące kierowców i w ogóle samochodów. Na przykład jedną z takich większych zmian jest to, że od teraz, od tego roku można mieć już we Francji prawo jazdy od 17 roku życia, a nie od 18, tak jak wcześniej.
Tak, a nawet wcześniej młodsze osoby mogą też mieć specjalne prawo jazdy, tak, na takie mniejsze autka, którymi sobie, nie wiem, dojeżdżają do szkół, tak, zwłaszcza jakichś zawodowych i tak dalej, więc no.
Ale muszą uważać, żeby za szybko nie jeździć, bo jak teraz przekroczą prędkość nawet o mniej niż 5 km na godzinę, to i tak będą musiały zapłacić mandat.
I to te mandaty są coraz droższe, bo tutaj nasze piękne państwo szuka pieniędzy na Igrzyska Olimpijskie, tak mi się wydaje, bo teraz naprawdę za byle takie przewinienie kilka kilometrów właśnie mandat przyjdzie.
Tak, tak.
Ale z kolei, no, radarów, o, jest bardzo dużo, zdecydowanie.
A radarów jest dużo po prostu. Jeden za drugim.
Z kolei plus jest taki, że nie będzie punktów, nie będzie utraty punktów, więc mandat przyjdzie, będzie wysoki, ale punkty zostaną tak jak wcześniej, więc nie jest aż...
Nie utraty, nie będzie dodawania punktów, bo we Francji te punkty są dodawane. W Polsce się je traci, tak?
Nie, na odwrót.
Odwrotnie? O, okej.
Na odwrót.
<laughs> To nic. To nic.
U nas się zyskuje, tak, za każde przewinienie, a tutaj się traci, więc tutaj tak, no,
Teraz już skupiałam. Kurde, właśnie zrobiłam trochę francuska.
już przywykłaś, no i tyle.
Normalność.
No, więc pod tym względem są zmiany. Kolejna sprawa to taka, że na drogach będziecie mogli zobaczyć więcej samochodów elektrycznych. Dlaczego? Dlatego, że w tym roku postanowiono pomóc nawet tym gospodarstwom, tak, domowym, które no, nie mają takich super wysokich zarobków. I 15 400, więc jeżeli nie to gospodarstwo domowe, tak, rodzina nie przekracza właśnie tych 15 tysięcy, to jest uprawniona do specjalnej pomocy, tak, związanej z tranzycją ekologiczną, tak, czyli będą po prostu mogli wziąć samochód w leasing właśnie elektryczny, tak, w sensie samochód elektryczny, nie leasing elektryczny, za mniej niż 100 euro, więc to naprawdę opłacalne miesięcznie.
Tam jakoś koło 15 tysięcy rocznie. Po prostu wziąć samochód. Za mniej niż 100 euro miesięcznie.
Tak, dokładnie, więc no elektryki na drogi po prostu wyjadą i tyle.
Mhm. No jest już teraz naprawdę coraz więcej tych samochodów elektrycznych we Francji i myślę, że to będzie miało duże znaczenie, jeśli chodzi o stacje benzynowe, które będą mogły naprawdę zacząć robić na tym mega dobry biznes, dlatego że no, ludzie będą musieli, jak będą gdziekolwiek jeździć, a Francuzi jeżdżą bardzo dużo pomiędzy regionami, w ogóle z południa na północ i tak dalej. I oczywiście wiadomo, najwięcej z Paryża, gdzieś tam po innych regionach, więc te drogi muszą się dobrze dostosować do tego, żeby przyjąć tak dużą ilość osób, które będą się zatrzymywały na dłużej i częściej niż wcześniej, tak? No bo będą musiały naładować te auta na autostradach.
Więc tutaj nową mamy właśnie taką zmianę, no i zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Ale to nie jest jedyna zmiana, ale już teraz odejdę od tych kwestii drogowych, tak? Do tych bardziej przejdę związanych z ekologią, dlatego że w tym roku postanowiono także no, dodać nam kolejny obowiązek, tak, tutaj, jeśli chodzi o segregację odpadów, dlatego że w tej chwili no, mamy pojemniki, wiadomo, segregujemy plastik, segregujemy szkło, tak,
Kartony.
tak, kartony oczywiście, plastik, tak, mówiłam, nie wiem już.
Mhm. Mhm.
W każdym razie, tak, oczywiście wszystkie te takie małe urządzenia AGD, tak, to musimy oddawać z powrotem do sklepu. Są zbiórki baterii i żarówek, tak, więc można jak najbardziej takie rzeczy no, oddać do recyklingu, ale teraz każde gospodarstwo będzie musiało jeszcze mieć, uwaga, kompostownik. Więc wszystkie te bioodpady, tak, co teraz u nas są pod piękną nazwą zmieszane, tak,
Mhm.
to teraz my będziemy musieli pójść krok dalej jeszcze i wszystkie takie rzeczy, które no, są resztki jedzenia, takie rzeczy.
No w ogóle resztki jedzenia, gdzieś tam jakieś przeterminowane jedzenie, nawet jak je otworzymy, a znaczy w ogóle jak mamy nieotwarte, to musimy je otworzyć, wyrzucić właśnie do tego kompostownika i osobno segregować. Ale pytanie, gdzie mamy wyrzucać te śmieci?
Jeszcze tego nikt nie wie.
Bo
Prawo weszło 1 stycznia, tak, więc już obowiązuje, ale póki co jeszcze nigdzie nie widziałam, tak.
no, jesteśmy w styczniu, ale nie mamy gdzie wyrzucać tych śmieci.
Jeszcze kontenery nie dotarły, no w każdym razie czekamy tutaj na to, bo no już obowiązuje to, więc tak to wygląda.
No, ciekawa jestem, kiedy w ogóle to przyjdzie, bo No, powinni się byli zorganizować przed wprowadzeniem tego prawa, ale jak to we Francji, <laughs> wszystko na ostatnią chwilę.
Oczywiście, o, damy radę, oczywiście, że damy radę, tak.
Hmm.
A co, jeśli chodzi o właśnie takie jeszcze zmiany, bo teraz mówiłyśmy tak naprawdę o zmianach, powiedzmy sobie, na plus, tak, czyli bardziej zielono, tak, w sensie bardziej ekologicznie, więc więcej udogodnień, tak, ale co z tymi zmianami, które nie są takie dogodne?
Mhm.
Magda, coś Ci przychodzi do głowy?
No, dużo się zmienia dla imigrantów, którzy są we Francji mniej niż 5 lat i nie są z Unii Europejskiej. No, tych zmian jest dla nich bardzo, bardzo dużo. To jest część nowego prawa nazwanego Loi Immigration. No i tutaj rzeczywiście jest trochę tych rzeczy, które się zmieniają. Przede wszystkim takie osoby nie będą miały prawa do pomocy socjalnych, które do tej pory, jeżeli ktoś pracował we Francji, to od tego momentu, jak tylko zaczął pracę, to miał prawo starać się o pomocy socjalne, o RSA, o pomoc z KAF-u różnego rodzaju, o w ogóle pomocy socjalne to raz, ale o opiekę medyczną darmową, w sensie darmową, no wiadomo, że płacimy składki, tak? Więc w tych składkach płacimy za pomoc, za opiekę zdrowotną, a tutaj już te osoby nie będą miały na początku przez pierwszych 5 lat w ogóle tej darmowej opieki medycznej.
Jeżeli są w tej sytuacji takiej, powiedzmy sobie, nieregularnej, tak, bo tam jest dużo właśnie takich jeszcze wyjątków, wyjątków od wyjątków i tak dalej, więc no bardziej kwestia jest taka narracja w tym 2024 roku, tak mi się wydaje, że no jednak ograniczamy migrację do Francji i właśnie te osoby, które no tutaj są, niestety, ale te wszystkie korzyści, benefity, o których Wam opowiadałyśmy w zeszłym roku, no to w tym roku no, będą bardzo poważnie zmniejszone, tak?
Mhm.
I będzie coraz trudniej tak naprawdę uzyskać te rzeczy, które no, sprawiały wcześniej, że Francja jest atrakcyjna, jeśli chodzi o kraj migracji.
Mhm.
Więc tak jak Magda wspomniała tutaj, tak, te zmiany w pomocach społecznych, w opiece medycznej, ale nawet takie kwestie związane z tym, że ktoś tutaj pracuje i chciałby, żeby jego rodzina do niego dołączyła, tak, to już nie będzie to takie oczywiste, nowe zasady właśnie wjazdu i pobytu tutaj, legalnego pobytu we Francji, no wszystko tak naprawdę ulega zmianie i wszystko jest takie, staje się bardziej trudne po prostu, żeby uniemożliwić osobom po prostu spoza Unii Europejskiej napływ tutaj do Francji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że najbardziej to dotyczy też studentów, tak?
Tak, w tym momencie na uczelniach są protesty, bo no, taki już to nawet nie jest pomysł, tak, tylko to już jest rzeczywistość, tak, dzisiaj, że osoby spoza Unii Europejskiej, żeby studiować we Francji, no to na wjazd, tak, przy uzyskiwaniu wizy studenckiej, no będą musiały zapłacić kaucję i tą kaucję dopiero odzyskają po tym, jak opuszczą teren Francji po ukończeniu studiów, tak.
Mhm.
Chyba że znajdą pracę i tak dalej, i tak dalej, ale to już no, regulują takie przepisy, znaczy jeszcze tych przepisów w ogóle takich szczególnych nie ma, ale no taki, tak, że tak.
Mhm. Prawo zostało wprowadzone, już przegłosowane, więc na pewno będzie.
Więc teraz no, bada się konstytucyjność tych przepisów tej ustawy, a już tam Rzecznik Praw Obywatelskich też interweniuje, dlatego że no, w oczach wielu osób, zwłaszcza takich, które no, bardzo dużo pieniędzy musiały zaangażować, żeby po prostu przyjechać do Francji na studia, bo dla nich to jest tak naprawdę jedyna możliwość, tak, tego, żeby mieć to wyższe wykształcenie, no to w tym momencie no, te pieniądze stają się po prostu taką barierą, tak, nie do pokonania, bo to nie są tanie rzeczy, tak?
Mhm. No mają problem, nie? Mhm. Mhm.
Więc to jest to. Nie będzie prawa ziemi, tak, czyli osoby, które są urodzone tutaj na terenie Francji, z rodziców, którzy są obcokrajowcami, nie będą miały z automatu, tak, łatwego dostępu do obywatelstwa francuskiego.
Takiego z automatu nie będą mieć tego obywatelstwa, tak?
No, ani z automatu, ani też ta procedura była taka bardzo ułatwiona, a w tym momencie po prostu ta procedura znowu będzie trudniejsza, tak, dla tych osób, więc no, jeżeli ktoś no, jest w tej sytuacji, to będzie musiał po prostu przejść przez tą ścieżkę, ciężką ścieżkę, żeby udowodnić to, że zasługuje na bycie Francuzem, tak?
Mhm.
I owszem, jest jeszcze taka bardzo kontrowersyjna zmiana, jest to, że jeżeli ktoś popełni jakieś przestępstwo, to obywatelstwo, które uzyskał w drodze właśnie tej naturalizacji, no może by zostać cofnięte, tak? Czyli może zostać odebrane.
No to jest w ogóle, jak mogą coś takiego zrobić?
No i tutaj, i to jest właśnie też taki ewenement i tutaj bardzo się wszyscy prawnicy zastanawiają nad tym, czy w ogóle jest taka możliwość, nie? Żeby coś takiego zrobić, dlatego że no, póki co Francuzi, którzy popełniają przestępstwa, no, nie są pozbawiani tak, obywatelstwa swojego, tak, ani swojego, ani innych krajów dokładnie, więc no, a tutaj proszę bardzo.
No, obywatelstwa innych krajów. Ani innych krajów. Mm.
No i wiadomo, też starają się po prostu rozwiązać problem tej nielegalnej imigracji, czyli właśnie osoby, które są bez papierów tutaj, tak, w sytuacji właśnie takiej nieregularnej, no to jest ułatwiony teraz ułatwiony sposób ekspulsji, tak?
Mhm. Będzie łatwiej można po prostu wyrzucić, mówiąc brzydko.
Tak, obcokrajowców stąd.
Mhm.
Jest to dość kontrowersyjne, tak?
No, na pewno.
W ogóle w tej ustawie jest po prostu bardzo dużo takich właśnie zmian na niekorzyść dla obcokrajowców.
Tak, bo to nie jest tylko właśnie o to chodzi, że to nie jest tylko jedna zmiana, tylko to jest całe prawo i tutaj jest bardzo dużo różnych paragrafów i no naprawdę myślę, że dlatego to jest jedna z takich rzeczy, o których wszystkie media teraz trąbią na lewo i na prawo, no bo skąd inaczej będziemy wiedzieć też o tym, tak? Nie każdy sprawdza, jakie nowe prawa zostały wprowadzone, więc no dobrze akurat, że media o tym mówią.
Zwłaszcza, że no, tutaj też trochę było skandalów, jeśli chodzi o politykę, no bo Macron, tak, no nie był podejrzewany o aż tak bardzo restrykcyjne prawo migracyjne, tak, bo raczej jego poglądy były takie, no, dość, nie powiem, lightowe, ale bardziej byśmy się spodziewali takich zmian przy Le Pen niż przy Macronie, no ale niestety szukamy oszczędności, no i tyle.
Mhm. Liberalne. No może, no ale też może no, zaskoczyć, albo może miał nacisk z jakiejś strony od kogoś i już, nie?
Polityczny, no. Nie wiemy, w każdym razie no, to są zmiany w 2024 roku. Zobaczymy, jak to się jeszcze rozwinie, no bo jeszcze właśnie badanie konstytucyjności tej ustawy tam gdzieś się odbywa.
Mhm.
A jeszcze z takich rzeczy, które są na niekorzyść, no to warto powiedzieć o tym, że no, jest coraz drożej, tak?
Coraz drożej, jeśli chodzi o jedzenie i tak dalej, to wiadomo, jest coraz drożej wszędzie. Niby ta inflacja ma trochę spaść w tym roku, ma się zmniejszyć i już ma nie być aż takiej inflacji, tylko taka standardowa, jakaś tam 2-procentowa. No ale te ceny na razie nie spadają, tylko rosną, zwłaszcza jeśli chodzi w ogóle o bilety miejskie, o Navigo, te ceny wzrastają i no Navigo już teraz co roku albo nawet co kilka miesięcy wzrasta ta cena Navigo, czyli biletu miesięcznego na komunikację miejską w Paryżu.
Tak. Dzisiaj tak. Jednorazowy bilet, wczoraj kupowałam jednorazowy bilet, kosztuje 2,15.
Jeszcze niedawno był euro 90.
90. No właśnie. Więc niestety jest no, coraz drożej i tyle. No.
No, nawet znaczki idą do góry, no to już naprawdę wszystko jest coraz droższe.
Dokładnie.
Jeśli chodzi jeszcze o takie zmiany związane z pracą i w ogóle z pieniążkami, to wzrosła najniższa krajowa, czyli SMIC tak zwany we Francji, ale o dużo mniej niż się wszyscy spodziewali, bo aż o 1%, czyli o 15 euro.
Nie więcej, nie?
<laughs> I teraz SMIC będzie wynosić niecałe, około prawie 1400 euro netto bez kilku groszy.
I chociaż dla wielu osób to jest taka pozytywna, można by było powiedzieć, wiadomość, tak?
To jednak nie zawsze tak jest, bo nie wiem, ceny akademików, ceny w ogóle różne takie, no
No jedzenia przede wszystkim, co to jest 15 euro, pójdziesz do sklepu i teraz się wydaje dużo więcej niż wcześniej.
nawet nie o to mi chodziło, tylko chodzi o to, że ten SMIC, ten wskaźnik jakby, ten SMIC, tak, to jest też jakby wykorzystywany później do obliczania właśnie różnych rodzajów zapomóg, tak, wysokości podatków, tak, czasem właśnie tych wszystkich rzeczy takich właśnie jak akademiki i tak dalej, wszystkie jakieś, nie wiem, mieszkania socjalne, więc nawet jeżeli wzrasta o takie 15 euro, no to później się może okazać, że no ktoś, nie wiem, przekroczył te fourchette, tak, czyli
Mhm. Mhm. Widełki.
widełki, tak, i nagle się może okazać, że już nic mu nie przysługuje, tak, i tyle.
Musi... Mhm. Mhm.
Więc to trzeba też wziąć na to poprawkę, tak.
Mhm.
Na przykład z takich bardzo moich zawodowych gdzieś tam obserwacji wynika, że wszystkie te ceny egzaminów, na przykład adwokackich i tak dalej, to też są obliczane w oparciu o właśnie te wskaźniki, więc później nagle się okazuje, że kurde nie, <laughs> niekoniecznie, nie dla wszystkich to jest dobrze, tak, że ten SMIC poszedł do góry.
Mm, okej. Mm.
No ale dobra, no 15 euro nie majątek, nie?
Hmm.
No. Z kolei
Jeśli chodzi o prawo pracy, to troszkę się zmieniło.
tak. O, to po prostu, ja się bardzo cieszę, bo mnie te zmiany już po prostu nie obeszły, tak, dlatego że jestem teraz w trakcie zmiany pracy, więc no, akurat mój kontrakt wygasł 31 grudnia, a od 1 stycznia zmiana, to znaczy pracodawca ma Wam przedstawić propozycję pracy na umowę na czas nieokreślony, jeżeli pracowaliście u niego na czas określony.
Mm.
Bo po prostu chcą zlikwidować, powiedzmy sobie, te śmieciówki, chociaż powiem szczerze, że ten reżim tej CDD, tak, to wcale nie jest tak jak w Polsce różnica między umową o pracę a umową zlecenia.
Mhm.
To jest zupełnie coś innego. I tutaj,
Czy nie, no to jest umowa na czas określony.
no właśnie, więc tak naprawdę te wszystkie, całą, tak, cała, dokładnie, dokładnie, dobrze, dobrze patrzysz, ale niektóre osoby właśnie tak starają się jeden do jednego robić z umową zlecenie w Polsce, a to jest zupełnie inna rzecz.
To wszystkie się ma te same benefity, co umowa na czas określony. Nieokreślony. Mhm.
Tutaj po prostu ta umowa na czas określony to jest taka umowa o pracę po prostu, tylko że mamy datę początku, datę końca z góry określoną.
Mhm.
W każdym razie w tym roku no, zmieniono już to, że no, po prostu po CDD to dostajecie ostatnią wypłatę, która jest powiększona o prime de précarité, czyli właśnie o cały ten taki bonus z powodu tego, że to nie jest umowa stała, tak, tylko czasowa. No i tyle, nie? Dostajecie po prostu wszystkie dokumenty, attestation Pôle emploi, po prostu solde tout compte, I inne takie po prostu wszystkie papiery, jakie tylko potrzebujecie, tak, do ubezpieczenia, do tego, żeby się tak zarejestrować, tak, świadectwo pracy, żeby się zarejestrować w Pôle emploi, które
Mhm. Mhm. Na koniec. Świadectwo pracy i tak dalej. Pôle emploi zmieniła nazwę w nowym roku i nazywa się teraz France Travail.
tak, bo no tutaj jest zmiana podejścia, tak, zmiana podejścia,
To jest w ogóle mega śmieszne, tak, bo Pôle emploi, czyli że szukamy pracy, tak, tu gdzie jakby no zatrudnienia, tak.
tak, no. Zatrudnienia szukamy, tak, jakiego? Tutaj Francja pracuje, proszę Państwa, to jest inny wydźwięk po prostu. France Travail, dziękuję, więc w tym momencie po tym CDD, tak, to idziecie po prostu z tymi wszystkimi papierami, ale uwaga, wcześniej pracodawca Wam musi zaproponować CDI. Tylko, dokładnie.
Niekoniecznie na tym samym stanowisku, tak, ale musicie zaproponować za przynajmniej tą samą wypłatę?
To znaczy tak, wypłata nie musi być taka sama, ale to stanowisko powinno jakby odpowiadać swoim kwalifikacjom.
Równoległe.
Tak. No i teraz, jeżeli no, nie ma takiego stanowiska, no to wtedy ten pracodawca no to musi tak powiedzieć, że no nie, nie mamy żadnego openingu, otwarcia niczego, tak, i po prostu nie mamy stanowiska, tak, aczkolwiek no tutaj właśnie jest problem ze strony pracownika, dlatego że no pracownik, jeżeli dwa razy odmówi tego CDI, to nie ma już prawa do świadczeń z chômage, czyli zasiłku dla bezrobotnych.
Mhm. Mhm. Zasiłku.
W ciągu 12 miesięcy, jeżeli dwukrotnie odmówi, no to cześć jak czapka, nie ma pieniędzy z zasiłku.
No. No tak, ale może odmówić i iść do innej firmy, tak? No to wtedy już to zmienia się.
No tak, ale jeżeli na przykład no chciał,
Chcę, żeby przedłużać mu to CDD, tak?
na przykład, albo jeżeli no, na przykład nie chce już tam pracować, ale chciałby mieć więcej czasu na przykład na to, żeby znaleźć pracę, która jest dla niego fajniejsza, nie? No to też tutaj w tym momencie, tak, w tym momencie no to już nie jest tak, nie?
A, okej. Czyli, okej.
No,
Czyli jeżeli pracodawca nam zaproponuje to CDI, my się na nie nie zgodzimy, no to nie możemy po prostu tak odmówić i sobie iść na chômage, tak?
tak, tak, bo już nie będziesz masz, jeżeli robisz to dwa razy w ciągu 12 miesięcy.
Hmm.
No.
No to nieźle. No to rzeczywiście szukają kasy.
No to ludzie nie są zachwyceni, tak, nie są zachwyceni.
No, szukają kasy teraz.
Dlaczego? Dlatego, że my płacimy, tak, zwłaszcza jak macie status cadre, no to płacicie jeszcze ekstra składki, tak, na tę okoliczność, że jeżeli no, stracicie zatrudnienie, no to żeby później mieć ten zasiłek wysoki. Więc czasem ludzie po prostu decydują się na jakieś misje, tak, które są krótkie, po prostu, nie wiem, popracują kilka miesięcy, rok, coś takiego i później chcą trochę, no, pokorzystać z rzeczy, które no, sobie opłacili tak naprawdę z tej swojej wypłaty.
Hmm.
No a teraz już tak nie jest, nie? No bo powiedzą ci, trzeba było sobie być na innym stanowisku, nie?
Hmm.
Przecież jest równorzędne, nie?
No to nieźle, nieźle.
No, niestety.
Ciekawa jestem, jak pracodawcy będą się trzymać tego, czy rzeczywiście będą proponować, bo nie wyobrażam sobie Że nagle wszystkim osobom, które są na CDI, wszyscy pracodawcy zaproponują im CDI.
O.
Myślę, że tego w ogóle nie wzięto pod uwagę, no bo to strasznie ich będzie dotykać. Jak nie mają na przykład wzięli kogoś na CDI, na CDD, bo przyszedł zastąpić kogoś na macierzyńskim, tak? Tak jak ty miałaś taką sytuację.
Tak.
I teraz nagle co?
I teraz mogą tak, znaczy no, mogliby mi zaproponować stanowisko równorzędne, które nie jest już tym samym stanowiskiem, no ale no, nie wiem, w administracji jakiejś albo czymś w tym stylu, nie?
Muszą...
No. W każdym razie ciekawe to jest.
No,
Powiem szczerze, że póki co w tych firmach, w których ja pracowałam, to nie wiem, czy bym chciała zostać dłużej, <laughs> tak szczerze mówiąc, więc no.
czyli może dobrze ci się stało, że to było w tamtym roku.
Tak, że akurat tak, w tamtym roku mi się jeszcze udało tak zakończyć ten stosunek pracy, ale no to jest ciekawa zmiana i to znowu jest takie, że budzi to bardzo dużo kontrowersji i ludzie tego nie chcą po prostu, dlatego że no, to nie jest tak, że wszyscy na tym zasiłku dla bezrobotnych to są po prostu darmozjady, które nie pracują i lenie, tylko no faktycznie czasem te firmy nie są takie super, no i trzeba mieć, tak, ludzie nie chcą tam zostać, a czasem nie będą mieli wyjścia, tak, no bo jak nie będą mieć tego zasiłku, no to nie będą w stanie przeżyć, tak, na przykład w Paryżu, tak, czy gdziekolwiek indziej tak naprawdę, nie?
<laughs> Ludzie nie chcą tam zostać po prostu.
No i szukać w tym czasie pracy, co jest pracą na pełny etat, <laughs> szukanie pracy, więc niestety, no.
No.
No ale
Jeśli chodzi o takie inne zmiany, to jeszcze jest, już wcześniej był taki dodatek do naprawy urządzeń elektrycznych i elektronicznych. I teraz też podwyższono ten dodatek do 30-40 euro, tak?
nawet chyba 50, ale w ogóle rozszerzyli liczbę kategorii w ogóle na to.
50?
Bo kiedy w ogóle to o co chodzi w tym? O to, że jak, nie wiem, macie zmywarkę na przykład, tak, i wam się zepsuje, no to zamiast ją po prostu wymienić na nową, no to dostaniecie taki bon, voucher, tak, na to, żeby po prostu ją naprawić, tak?
Naprawić. I dzięki temu zapłacicie komuś za naprawę, tak?
No.
I zapłacicie częściowo tym bonem, który dostaliście z rządu jakby.
Dokładnie. Więc no, pod tym względem, no, z jednej strony znowu ekologiczne wsparcie tutaj tego, żeby no, naprawiać, a nie wyrzucać, tak? A z drugiej strony też no, ulga kolejna, no bo znowu jakaś pomoc tutaj dodatkowa, więc to chyba ten super akcent taki pozytywny na zakończenie tych wszystkich wiadomości. Powiem szczerze, że jak nie oglądam tak na co dzień już francuskiej telewizji, bo jakoś no, nie mam na to czasu ani nastroju, tak ostatnio co chwilę właśnie gdzieś wpadają mi migawki właśnie z tych wszystkich zmian i naprawdę można dostać zawrotu głowy po prostu od samego tego, samej ilości po prostu tego, co się zmienia.
No, jest tego dużo.
Jest bardzo dużo tego.
Niektóre rzeczy mieli wprowadzić, a nie wprowadzili, tak jak na przykład te ticket resto, czyli takie Dodatki z pracy na jedzenie, które dostawaliśmy, to miały zostać obcięta kwota, którą można płacić dziennie.
Tak.
I miały się zmienić produkty, które będzie można kupować za nie. Właściwie można było tylko kupić kilka produktów, tak się chciano wprowadzić. No ale na szczęście to zmieniono, że jeszcze przedłużono to jakby o kolejny rok, bo to rzeczywiście no, byłby problem, dlatego że ludzie w czasie COVID-u, kiedy nie chodzili do restauracji tak dużo i nie mieli takiej możliwości, żeby kupować dużo produktów w sklepach, no to dużo osób zakumulowało bardzo dużo pieniędzy na tej karcie, no i zrobił się z tego problem i dlatego to zmieniono. I powiem szczerze, że ja na przykład teraz nie chodzę praktycznie w ogóle do biura, bo akurat mam problemy zdrowotne i się dogadałam z moim pracodawcą, że mogę pracować cały czas w domu, no to cały czas mi ta kwota rośnie również, bo co miesiąc dostaję jakąś tam kwotę pieniędzy na tą kartę. No i mam też problem, żeby jak gdzieś idę do sklepu, mogę zapłacić tylko 25 euro, a oni chcą jeszcze to obniżyć na 18 i jeszcze tylko na niektóre produkty. No to naprawdę może się z tego zrobić problem.
Dokładnie. No ale to jeszcze póki co, tak, odroczono to.
Przedłużyli o rok, więc okej. <laughs>
Cieszymy się, bo akurat zdążymy wydać może te wszystkie <laughs> nakumulowane środki, nie? Co jest też takie, powiem szczerze, w ogóle ten pomysł jest też taki trochę skandaliczny, bo znowu ktoś nam decyduje o tym, w jaki sposób mamy wydawać jakąś część naszej wypłaty, tak, tutaj. Dlatego, że tak, że to jakby te vouchery, tak, na posiłki, no to połowę płaci pracodawca, połowę my, tak, bezpośrednio, więc no teraz, no
No tak. Tak. Może nie każdy będzie chciał chodzić do restauracji, tak? I wydawać.
każdego dnia, zwłaszcza, że no też umówmy się, że teraz to było 25 euro dziennie, ma być niby 19, tak, no to w takiej restauracji w Paryżu za 19 euro, no to
Ciężko za coś zapłacić za jeden posiłek jakby, tak?
dokładnie.
Za jedną osobę. No raczej nie.
Może jakaś sałatka będzie w tej cenie, tak, ale nie na taki posiłek.
No, można w niektórych miejscach, ale na przykład już bez drinków, tak? Nie można sobie zamówić do tego jakiejś coli czy czegokolwiek i zapłacić. Tylko no, trzeba będzie dodatkowo jeszcze i tak płacić więcej.
Angażować, tak, się.
A 25 euro to jest taka kwota okej, więc bez sensu, żeby to obniżyli, skoro wszystko poszło do góry, a oni obniżą tą cenę. No, w ogóle to nie miało sensu. Ale do przyszłego roku może coś jeszcze zmieni.
Tak, oby.
<laughs> Myślę, że omówiłyśmy większość takich zmian, które zostaną wprowadzone w tym roku. I jestem ciekawa Waszych komentarzy, czy słyszałyście o tym, czy też wszędzie widzicie te wiadomości na temat tych zmian.
Także dajcie znać w komentarzach. Zapraszamy Was do subskrypcji kanału na YouTubie World by Magda i do podcastu na Spotify i Apple Podcast pod tytułem Art de Vivre – Sztuka życia po francusku. Dziękujemy Wam bardzo i do usłyszenia już za tydzień.